Co roku w okresie jesienno-zimowym pojawia się problem z sąsiadami, którzy palą śmieci w domowych kotłowniach. Jest to bardzo uciążliwe nie tylko pod względem zapachu, ale ma to też również bardzo szkodliwy wpływ na zdrowie. Tymczasem spalanie większości odpadów to wykroczenie, za które grozi mandat w wysokości do pięciuset złotych, a w szczególnie drastycznych przypadkach grzywna nawet do pięciu tysięcy. W sezonie grzewczym wpływa wiele zgłoszeń od osób skarżących się na sąsiadów spalających w domowych piecach śmieci. Skargi wpływają nie tylko do Straży Miejskiej, ale także bezpośrednio kierowane są do burmistrza miasta i gminy Kępno.
Dostaję telefony. Ludzie reagują. Już na, na dzisiaj jest w Kępnie o tyle świadomość ta większa, że prywatnie dzwonią do mnie, no bo wiedzą, że Straż Miejska, Miejska jest w mojej jurysdykcji, że ja z kolei przekażę dalej, że nie trzeba się przedstawiać, czy to dzwoni Iksiński, czy Kowalski, tylko do pani burmistrz, niech pani wyjdzie, zobaczy, jak śmierdzi, bo niestety ten smród się roznosi, nie, nad, nie trzeba widzieć, tylko po prostu to czuć. I, i trzeba wtedy lo, lokalizować i wysyłam Straż Miejską i takie sygnały ostatnio były i przedsiębiorca był ukarany, bo nie wpuścił yy, Straży Miejskiej do pokazania, czym jest palone, więc istnieje podejrzenie, bo nie stwierdzono, bo nie zostali wpuszczeni. Nawet sprawa była przekazana do prokuratury, bo było podejrzenie, że jednak było opalane niewłaściwymi materiałami.
W piecach można palić papierem, węglem czy też drewnem pod warunkiem, że nie jest impregnowane, czyli pomalowane na przykład lakierem. Nie wolno natomiast spalać między innymi takich rzeczy jak opakowania z tworzyw sztucznych, plastiku, butelek, folii, opon, ubrań czy przepracowanych olejów. Ich spalanie powoduje nawet wydzielanie się substancji rakotwórczych. Poza tym niszczy piece i przewody kominowe, bo powstała sadza jest trudno usuwalna. W naszym regionie pojawił się niestety także inny problem związany z opałem. Niektórzy mieszkańcy chcieliby zamontować na swoich posesjach ogrzewanie gazowe, a zakłady gazownicze nie wyrażają na to zgody ze względów ekonomicznych. Problem przedstawił podczas sesji Rady Miasta przewodniczący Krzysztof Dąbrowski.
Są problemy, tym bardziej, że no niestety zakład, zakłady gazownicze mają swoje przepisy i swoje współczynniki, które obliczają opłacalność danej inwestycji. Wykonanie sieci wiąże się z zakładem ze strony inwestora, czyli ze strony zakładu gazowniczego. Nie zawsze ilość składanych wniosków jest adekwatna do ich opłacalności, czyli do, do tej ekonomii. Natomiast ja twierdzę, że, że powinniśmy dążyć do tego, aby jak najwięcej osób chcących przejść z, z opału tradycyjnego na, na gaz, no bo no, no, to poprawia nam wszystkim i humor, i zdrowie, i życie. W związku z tym ja dążę i będę dążył do tego, aby, aby właśnie jak, jak największa ilość mieszkańców gminy Kępno w tym, w tym kierunku właśnie szła.